Ja może pokrótce powiem, skąd pomysł na nasze dzisiejsze spotkanie. Ja się bardzo interesuję szczęściem, jak to szczęście budować, jak to szczęście odczuwać
Podtrzymywać może.
i miałam zakłócenia w obrazie i się <laughs> zawiesiłam. W każdym razie w pewnym momencie zaczęłam się zastanawiać nad kontekstem społecznym, na ile nasze odczuwanie szczęścia zależy od tego kontekstu społecznego, od kultury i siłą rzeczy też od religii. I zaprosiłam na to spotkanie Patrycję Pogodę, która jest historykiem kultury żydowskiej, jest pasjonatką kultury żydowskiej, jest nauczycielką języka hebrajskiego oraz członkinią społeczności żydowskiej. I zapytałam Patrycję, jak to właśnie wygląda, jak wygląda postrzeganie szczęścia w kulturze żydowskiej. Patrycja, oddaję Ci głos.
Tak, to wszystko się zgadza, chciałam potwierdzić. Dziękuję bardzo za zaproszenie, jest mi bardzo miło być częścią tego projektu. I to jest w ogóle świetne pytanie, to jest bardzo ciekawy temat, ponieważ z tej perspektywy nieżydowskiej, z tego świata zewnętrznego, faktycznie judaizm może się wydawać taką religią pełną nakazów i zakazów, ciągłej modlitwy, ciągłego studiowania tych samych pism, może nawet jakiegoś umartwiania się, prawda? Ale kiedy zaczynamy poznawać religię żydowską, okazuje się, że jest zupełnie odwrotnie i jest to świat pełen pięknych kolorów, to tak naprawdę zbliżanie się do Boga poprzez radość, poprzez również takie doznania fizyczne jak jedzenie, picie, śpiew, taniec, zabawa. Dzieje się to dlatego, że judaizm nie jest religią, która próbuje jakoś uniknąć radości w tym życiu doczesnym, w tym życiu fizycznym, ale raczej uświęcić te codzienne czynności, które robimy. Weźmy na przykład jedzenie, prawda? Możemy to zrobić poprzez odmówienie błogosławieństwa przed jedzeniem, poprzez delektowanie się każdym kęsem, poprzez rozważanie, jak to jedzenie daje nam energię, żeby wypełnić naszą misję. Także właściwie w judaizmie wszystko, co fizyczne, ma swój potencjał, żeby zostać użyte w celach duchowych. I to właśnie odróżnia, myślę, judaizm od innych religii. Jednym z takich najpiękniejszych konceptów żydowskich jest szabat. Jest to jednocześnie najważniejsze żydowskie święto. Każdy tydzień zaczyna się albo wieczorem, albo po południu w piątek, w zależności od zachodu słońca, w zależności od pory roku, i kończy się w sobotę też po zachodzie słońca. Umówmy się, że trwa około 25 godzin. Jest to bardzo radosne święto, które pozwala nam na te około 25 godzin przenieść się w ogóle do innego wymiaru, do takiego szabatowego wymiaru. I jest to taki dzień, w którym rodzina i przyjaciele się spotykają przy jednym stole, jemy inne jedzenie niż w ciągu tygodnia, jest trochę wina, jest dużo śpiewania. Jest taki zwyczaj, nie każda rodzina to praktykuje, aczkolwiek zachęcam, że nie rozmawiamy o negatywnych rzeczach, które wydarzyły się podczas tygodnia, tylko raczej tylko o tych pozytywnych, czyli co dobrego nam się przytrafiło. I w ten sposób, tak trenując nasz umysł, on tak naprawdę zaczyna szukać tych pozytywnych rzeczy i okazuje się, że tych wszystkich wydarzeń, tych wszystkich rzeczy, za które możemy być wdzięczni, jest mnóstwo. Wcale nie jest mniej niż inni ludzie mają. I jeszcze tak, z takich jeszcze zasad szabatowych to rozłączamy się, istnieje zakaz używania różnych urządzeń, natomiast jeśli chodzi o telefony, to wyłączamy je całkowicie przed szabatem i to jest taki no, niesamowity detoks od internetu, który oczywiście jest błogosławieństwem naszych czasów, ale jak wiemy wszyscy, może być również przekleństwem. Także też polecam wypróbować w jeden dzień w tygodniu, odłączyć się od urządzenia i włączyć się do życia. Także to jeżeli chodzi o społeczność. Natomiast jeżeli chodzi o szczęście jednostki i perspektywę żydowską, to taki słynny rabin, który był również lekarzem i terapeutą, błogosławionej pamięci, bo już zmarł rok temu, doktor Abraham Twerski. On twierdził, że takie szczęście każdego człowieka to samospełnienie, samorealizacja i każdy z nas nie powinien, inaczej, żaden z nas nie powinien lekceważyć tych swoich jakichś wyjątkowych umiejętności, talentów i raczej pójść tą ścieżką i rozwijać się w tym kierunku. I to ma nam przynieść takie szczęście, z którym nie może się równać, z którym nie mogą się równać żadne pieniądze czy żadne dobra materialne. Jeszcze chciałam dodać taką ciekawostkę językową, ponieważ w języku polskim słowo szczęście ma tak naprawdę dwa znaczenia. Pierwsze to jest oczywiście to uczucie, ten stan wielkiej radości, spełnienia itd., itd. A drugie to jest splot wydarzeń, które jakoś dzieją się po naszej myśli, prawda? Mówimy, jestem szczęściarzem, albo mam szczęście w kartach, albo dzisiaj nie miałem szczęścia, prawda? Co może nam sugerować, że tak naprawdę to nasze szczęście, czy ta nasza reakcja szczęścia, ona się pojawi, jeśli sprawy pójdą po mojej myśli, w pracy, w rodzinie, na giełdzie, wtedy okej, wtedy będę szczęśliwy. Ale i podobna rzecz się dzieje w języku niemieckim, też słowo Glück. Po angielsku nie do końca, chociaż słowo happiness też pochodzi, jakby etymologia jest <laughs> bardzo podobna, jeżeli chodzi właśnie o słowo fortuna na przykład. I praktycznie znaczy to samo. Natomiast w innym języku, w języku hebrajskim mamy inny koncept. Od 4000 lat w judaizmie jest taki koncept, który się nazywa besimcha. I to besimcha możemy przetłumaczyć na szczęśliwie, radośnie jako przysłówek, albo dosłownie w szczęściu, w radości. I jeżeli ktoś zna język hebrajski, to jest łatwiej sobie to jakoś zwizualizować. To jest 5 liter, besimcha. I co jest bardzo ciekawe, jeżeli ułożymy te litery w innej kolejności, to otrzymamy słowo machszawa. I machszawa oznacza myśl. I to ewidentnie sugeruje nam, że wcale nie musimy być szczęśliwi, jeżeli tu podzieje się to, tu podzieje się tamto. Nie, to my mamy moc, żeby tworzyć własne szczęście przez nasze myśli, przez nasze nastawienie, nasze świadome wybory. I to jest ta różnica. Myślę, że warto o tym pamiętać. I jeszcze na koniec chciałam powiedzieć chciałam zostawić Was z takim cytatem. Otóż słynny hasycki Znowu hasydyzm kojarzy nam się pewnie z tymi długimi czarnymi kapotami i czarnymi kapeluszami, pewnie czarnymi w wielu przypadkach pejsami. I słynny hasydzki rabin Nachman z Bracławia na Ukrainie, który żył w XVIII wieku i na przełomie XVIII i XIX wieku, tam jeszcze na początku XIX wieku, miał w zwyczaju mówić micwa gdola liot besimcha tamid, czyli, już tłumaczę, czyli jest to wielka micwa, jest to wielkie przykazanie zawsze być besimcha, tak? Czyli w tym szczęściu, w tym stanie szczęścia. I z tym Was chciałam zostawić, z tym pozytywnym akcentem. Mam nadzieję, że pewne mity dotyczące judaizmu zostały obalone. Czy są jakieś pytania do tego?
Patrycja, ja przede wszystkim, jeżeli i zanim jeszcze przejdziemy do pytań, ja mam refleksję, bo po wysłuchaniu tego, co powiedziałaś, gdy mówisz szczęście jednostki, to samo spełnienie, samorealizacja, mamy moc. Przez nasze nastawienie możemy odczuwać szczęście, mamy wybory, ale ja jestem zaskoczona, bo to jest to, o czym mówi teraz psychologia pozytywna. Jaki jest twój komentarz do tego?
Dokładnie, dokładnie. Mój komentarz do tego jest taki, że nasi mędrcy żydowscy o tym piszą od 4000 lat. Judaizm nie jest aż taką rozpowszechniona, ta tradycja żydowska nie jest aż taka rozpowszechniona. Natomiast jeżeli ktoś teraz próbuje, no powiedzmy, wyważyć otwarte drzwi, prawda? Coś, co już dawno zostało odkryte i jest zapisane, no to <laughs> zachęcam do nauczenia się języka hebrajskiego, który bardzo pomaga w zrozumieniu właśnie tych różnych rdzeni, które są w języku hebrajskim i dostrzeżenia właśnie tych niuansów. Także to wszystko jest w religii żydowskiej od bardzo dawna.
Czy myślisz, że znaczenie ma to, przed chwilą też powiedziałaś, że to jest nakaz, że mamy pozostawać w szczęściu. Jak myślisz, jak to wpływało być może na to, że ludzie się w jakiś sposób mogli blokować?
Tak.
Jeżeli nakaz, to albo mamy wybór, albo nie mamy wyboru.
Tak. Dokładnie, dokładnie. No to jest bardzo ciekawe. To się tłumaczy tak, że po prostu należy coś społeczności nakazać i zakazać, bo inaczej oni po prostu sobie znajdą jakąś interpretację do tego i to ominą. Nie chcę być też źle zrozumiana, bo oczywiście w judaizmie są też takie elementy, takie dni posty na przykład, natomiast absolutnie nie jest to jakoś gratyfikowane, jeżeli się umartwiamy i biczujemy, prawda, No tak, to też pamiętajmy, że to były realia po prostu starożytne, więc na pewno, prawda, myślenie było inne, <laughs> więc jak coś jest napisane i trzeba to zrobić, no to nie ma wyjścia. Ale to właśnie te wszystkie zakazy i nakazy spowodowały, że po prostu religia żydowska przetrwała i nadal jest i no, naród Izraela żyje.
Patrycja, ja Ci bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Dla mnie przede wszystkim jest to zaskoczeniem to, że <laughs> w gruncie rzeczy tak niejako otwieramy albo wyważamy otwarte drzwi, więc to jest dla mnie do refleksji.
Tak jest.
Bardzo dziękuję, że przyjęłaś to zaproszenie i jeżeli kogoś zainteresuje ta tematyka, wiem, że Patrycja prowadzi kanał na YouTubie i to jest Dobra Pogoda, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany, proszę tam zaglądać.
Jest zawsze u mnie dobra pogoda.
A tak, oczywiście.
Dokładnie.
I moją ambicją jest to, żeby za miesiąc przeprowadzić taką rozmowę w kontekście islamu. Chciałabym właśnie porozmawiać z naszym kolejnym gościem na temat tego, w jaki sposób szczęście postrzegane jest przez islam. Także będę publikować, będę zapraszać na naszej grupie. A teraz może, jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście zapraszamy do zadawania pytań. Można oczywiście do nas pisać. No i tak jak mówiłam, zaglądać do Patrycji na jej kanał Dobra Pogoda. Dzięki piękne za spotkanie. Życzę miłego wieczoru i pozostańmy w szczęściu.
Tak jest. Bądźcie szczęśliwi.
Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dzięki za dzisiaj. Bye bye.
Pa.
Shalom.
Shalom.
Bye bye.